F C Barcelona udowadnia swoją siłę, zdobywając dziesięć bramek w zaledwie kilkadziesiąt godzin. Po rozgromieniu Realu Madryt pięć i dwie dziesiąte w finale Superpucharu Hiszpanii, tym razem Katalończycy zdeklasowali Betis Sewilla, wygrywając w Pucharze Króla pięć i jednej dziesiątej. W tym spotkaniu zabrakło zarówno Roberta Lewandowskiego, jak i Wojciecha Szczęsnego, jednak drużyna Hansiego Flicka pewnie awansowała do ćwierćfinału rozgrywek. Rok dwa tysiące dwudziestego piątego rozpoczął się dla Barcelony fenomenalnie, z czterema zwycięstwami i bilansem bramek szesnaście i trzy dziesiąte. Kibice Betisu mieli nadzieję, że Barcelona odczuje zmęczenie po turnieju Superpucharu Hiszpanii, który zakończył się spektakularnym triumfem nad Realem Madryt. Dodatkowo długą podróż powrotną z Arabii Saudyjskiej oraz świętowanie można było uznać za czynniki osłabiające. Tymczasem zespół z Sewilli w miniony weekend przerwał swoją passę siedmiu meczów bez porażki, przegrywając na wyjeździe z Realem Valladolid jedną dziesiątą. W obliczu takiej formy Betisu, perspektywa starcia z Blaugraną nie napawała optymizmem. Hiszpańskie media przypominały, że drużyna Hansiego Flicka miała dodatkową motywację, by zrewanżować się Betisowi za grudniowy remis dwóch i dwóch dziesiątych w lidze. Wówczas Barcelona straciła drugą bramkę w czwartej minucie doliczonego czasu gry, co wzbudziło ogromne rozczarowanie wśród katalońskich kibiców. Od pierwszych minut meczu przewaga Barcelony była bezdyskusyjna. Zespół Flicka pokazał, że nie tylko jest w wyśmienitej formie, ale również doskonale radzi sobie w intensywnym rytmie rozgrywek. Tym zwycięstwem Blaugrana potwierdziła swoje ambicje na zdobycie kolejnych trofeów w sezonie. Pierwszoplanową postacią spotkania okazał się Dani Olmo, który już w trzeciej minucie meczu zaliczył kluczowe podanie, po którym Gavi otworzył wynik. Olmo miał kolejne szanse, by wpisać się na listę strzelców, jednak jego strzały albo zatrzymywał bramkarz rywali, albo trafiały w słupek. Gospodarze podwyższyli prowadzenie w dwudziestym siódmym minucie dzięki Julesowi Kounde, który wpadł w pole karne i precyzyjnym uderzeniem z półwoleja pokonał golkipera. Znakomitym podaniem w tej sytuacji popisał się Lamine Yamal. W końcówce pierwszej połowy kontaktowego gola mógł zdobyć Vitor Roque, były zawodnik Barcelony, jednak jego strzał w świetnym stylu obronił Inaki Pena. Kounde ponownie trafił do siatki, lecz gol został anulowany z powodu spalonego. Po przerwie Barcelona pokazała pełnię swojej siły ofensywnej, zdobywając kolejne bramki niemal równo co dziesięć minut. Choć pierwsze trafienie Yamala również zostało anulowane z powodu spalonego, później na listę strzelców wpisali się Rafinha, Ferran Torres i w końcu niezmordowany Lamine Yamal.
Honorową bramkę dla Betisu zdobył Vitor Roque z rzutu karnego, a mecz zakończył się wynikiem pięć i jednej dziesiątej dla Blaugrany. Drużyna Hansiego Flicka rozpoczyna rok dwa tysiące dwudziestego piątego od znakomitej passy czterech zwycięstw ze stosunkiem bramek szesnaście i trzy dziesiąte. Ledwie trzy dni wcześniej kibice ekscytowali się obecnością dwóch Polaków, Roberta Lewandowskiego i Wojciecha Szczęsnego, w wyjściowej jedenastce Barcelony. Tym razem jednak obaj nie pojawili się na boisku, a w meczowej kadrze znalazł się jedynie Lewandowski, lider klasyfikacji strzelców La Liga.